Siema widzowie, dziś nagrywamy Fortnite. Jakby to jest mój pierwszy odcinek widzę z Fortnite'a, w ogóle pierwszy odcinek na moim kanale, nie licząc shortsów. A więc widzowie, już klikam graj. Ja tutaj widzowie, to mój pierwszy odcinek na moim kanale, nie licząc tych shortsów, które nagrałem. A więc jeśli wyjdzie źle, no to sorki. Na serio sorki. Widzowie, już nam szuka rundy. Dobra, widzowie, już nam wyszukało rundę. A więc już mamy łączenie. Ja widzę w ogóle pokazu... Za niedługo pokazuję twarz. Za niedługo. W ogóle wbijajcie na mój kanał, no będą fajne odcinki. Postaram się niedługo w ogóle zrobić wielki film. Kilko, kilkuczęściowy. Będzie fajny. W ogóle zrobię własną stronę internetową z komiksami. Więc warto wbijać. Bardzo warto wbijać. Widzę, no tłumaczę wam. Wbijać, będzie można wbijać na moją własną stronę. Dobra, widzowie, już jesteśmy w rundce. A więc lecimy na na posterunek enklaw, enklawa. To dobra miejscowa. Lubię to miejscówę bardzo. No fajna jest. A ja widzę, na serio czasami może źle wyjść mi w niektórych momentach. No bo to mój pierwszy odcinek wideo. Wiecie jak to pierwsze odcinki. No. Dobra, widzę, już jesteśmy w busie. W ogóle jakby się zacinało, to sorki, widzę, ma słaby komputer. W ogóle niedługo będzie short, w którym będę opowiadał o sobie. A tak to już więcej nie mówię. A widzę, już skupiamy się na grze. Dobra, widzowie, już lecimy. Już na serio za chwilkę będziemy. Dobra, już ląduję. Za chwilkę wyląduję. Widzę, pewnie będziecie chcieli, żebym pokazał twarz, więc już to wam powiedziałem, że pokażę niedługo. Może nawet jutro. No wiem, że na pewno będzie to w tym, tyg- w tym tygodniu.
A jeśli, a jeśli by nie było w tym tygodniu, no to sorki, sorki. Na serio sorki, widzowie, jeśli nie będzie to w tym tygodniu. No widzowie, ja mogę po prostu być w szkole i być zmęczony po szkole. No widzowie, ja mam... Nie powiem wam ile lat, no bo już miał nie być spoilerów o mnie. A więc powiem wam resztę w, shorts, w tym shortsie właśnie. Który właśnie, o którym właśnie mówię. U, Rifta mamy, Rifta mamy. Ja myślę, że jestem troszkę słaby w Fortnite'a. Wysoki, jeśli by to źle wyszło. Dobra, widzowie. Ja tutaj widzę, w tym odcinku będziemy grać tylko jedną rundkę. Ale mam nadzieję, że chociaż ją wygramy. Dobra, lecimy, lecimy tutaj. Poczekaj, poczekajcie, widzę kleposoczek. Coś dostajemy? No dostaliśmy. Kolejny rift. Ja musimy wypić potkę i się schować. Chyba nie jest. Musimy się schować, żeby tą potkę wypić. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, dobrze nam, dobrze nam idzie. Mm, dobra. Nie mogę tam przeskoczyć. Dobra, widzowie. Gdy zobaczycie, że się pojawia niszczyciel, to, to, krzyknij, to krzyknijcie niszczyciel! Okej? Dobra, a więc jesteśmy dogadani. Kurde, zacięło się. No widzowie, ja, ja umiem niszczycielem y, y, bardzo dobrze strzelać w tych graczy. Tak widzę, że miałem takiego laga wielkiego, ale no mam słaby komputer po prostu.
Ten niszczyciel się pojawia przy drugiej strefie. A to jest na razie pierwsza. Zresztą mogę nawet zobaczyć na minimapce. O. Dobra, coś chyba odkryliśmy. I to ja w tej sobie ja na zero nigdy nie byłem. No i znowu mi się zacięło. Niszczyciel! Ej, dobra, to jest blisko, to jest blisko. Widzę, to jest bardzo blisko. Ale blisko. Ale szczęście, widzowie. To jest po prostu szczęście nad szczęściem. Że akurat mi się trafiło. Że akurat byłem tutaj i mi się niszczyciel pojawił. I to po prostu jest największe szczęście, jakie miałem kiedykolwiek. No nie. Nie, nie, nie. Nie! Zacięło mi się i myślałem, że ja tam jestem nad tym. No i znowu mi się zacięło. Ale to jakby będziemy grać tylko jedną rundkę, pamiętajcie. Żołnierz klon. Mm. Ale... Sorki, widzę, że mi się tak zacina, ale po prostu na słaby komputer. To ja bym chętnie lepiej nagrywał, gdyby mi tak nie zacinał komputer. Szybko, budka, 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 budka. Dobra. Wchodzimy do budki. I wychodzimy z budki. Poczekajcie, bo znowu się coś zacięło. Nie no, widzę, zgin zginęliśmy. A więc... Elo, trzy, dwa, zero!